A nie powinieneś założyć wrotek na trening?
Ach, powinności jedynie ograniczają kreatywność. Dusza ludzka współgra z kosmosem. Vamos!
A gdzie się podziała reszta?
Nie wiem, jeszcze nie przyszli.
Trudno, w takim razie musimy zacząć bez nich. Nie ma czasu do stracenia.
Ale przejdźcie się najpierw po wrotkowisku, zajmijcie miejsce w przestrzeni, bądźcie jak powietrze i ziemia, dalej, vamos!
Nie wiem, po co to robimy. Znam wrotkowisko jak własną kieszeń.
Nie lepiej przygotowywać choreografię? Luna ma rację, przecież to donikąd nas nie zaprowadzi.
E, wszystko gra? Tak? Doskonale, świetnie, cudownie, bardzo dobrze, naprawdę bosko! Widzieliście, co zrobiła? To właśnie musicie robić. Doskonale.
Mamy się ciągle przewracać?
Nie, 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 ona się nie przewróciła. Ona pozwoliła, by podłoga ją przyjęła. Ah, bo nie tańczy się samymi stopami, a całą przestrzenią, tym wszystkim, co nas otacza. To dlatego, że świat jest w ciągłym ruchu. Uczestniczymy w wiecznym, kosmicznym tańcu.
Nie, nie mam pojęcia, co to ma być, ale to z całą pewnością nie jest żaden taniec.
Moja technika nie zawodzi. Jest wieczna. Róbcie co ja. Kiedy przyjdą pozostali, przekażcie im moją wiedzę. Zapraszam. Ah. Ah.